Dwie szczere wiadomości dla drogich czytelników moich polskojęzycznych wpisów. Dzisiaj jest poniedziałek, szesnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym wpisie przekażę dwie szczere wiadomości dla drogich czytelników moich polskojęzycznych wpisów. Przede wszystkim przekażę wiadomość przeznaczoną dla wszystkich drogich czytelników polskiego pochodzenia. Drodzy czytelnicy, czy nie chcielibyście pozostać na bieżąco z moimi wpisami, w których jako rodowity Chińczyk ciągle dzielę się swoimi prawdziwymi doświadczeniami, szczerymi przemyśleniami oraz unikalnymi spostrzeżeniami w waszym języku ojczystym? Czy nie chcielibyście nadrabiać zaległości w moich wpisach, których jeszcze nie czytaliście? Nawet nie musicie umieć czytać w moich myślach, aby czytać moje wpisy, które są przepełnione moimi przemyśleniami. Jeżeli wolelibyście słuchać moich wpisów, zamiast ich czytać, to serdecznie zapraszam do oglądania mojego polskojęzycznego kanału na YouTube ALANZHOUJĘZYKPOLSKI. Po drugie chciałbym wspomnieć o dwóch drogich czytelniczkach, które osobiście znam. Nie nazywałbym ich moimi lojalnymi czytelniczkami, ponieważ nie tylko do mnie nie należą, ale też nie chodzi to o lojalność, która według mnie dotyczy raczej relacji między żołnierzem a dowódcą. Zauważyłem, że nawet moja koleżanka Kasia i moja przyjaciółka Gosia, które wydawały się czytać prawie wszystkie moje wpisy, czasami przegapiały niektóre z nich. Wiem, że czytanie dowolnego materiału pisemnego zajmowałoby pewną ilość czasu i energii, które obie Polki już poświęciły w moją stronę. Oczywiście mają własne życie do prowadzenia i sprawy do załatwienia, więc to nic dziwnego, że przegapiały niektóre moje wpisy. Prawdopodobnie wokół mnie świat się nie kręci, a można stwierdzić, że wokół nikogo świat się nie kręci i bez kogokolwiek świat wciąż by się kręcił. Mimo że w takiej sytuacji niektórzy ludzie mówiliby demotywująco, że nikogo to nie obchodzi, myślę, że to trochę przesadza, przecież te dwie drogie czytelniczki wciąż mnie wspierają.